Patrzę na moje balencje i świecą się oczy jej tak jak Herobrine. Dziwko to Riki na stopach, a nie żaden konwers, ja nie jestem skromny. Jak pizda mi powie, że fit jak bezdomny, to wtedy już wiem, że jest dobry. Ty masz revenge bluzę, Moncler kurtkę, jebany blow taper. Synek pierdoli, że ktoś jest NPC, sam jest kopiuj wklejkiem.
No to co, lecimy dalej, słuchajcie, bo naprawdę czekają nas same bangery. Mamy na przykład, słuchajcie, teraz piosenkę Aleksandra Kępki. Szczerze, mega mocne. Tak się nazywa kawałek. Szczerze, mega mocne, słuchajcie. 900 lajków, 541 dislike'ów aktualnie, słuchajcie. No, oceny nie są zbyt, że tak powiem, forgiving. Natomiast, jak to się mówi, nie oceniamy po tak zwanej, po ocenach, tak? Nie oceniamy po ocenach, tylko oceniamy po tym, czy numer jest fajny. Sprawdźmy to.
Szczerze? Mega mocne.
Szczerze? Mega mocne.
Mega mocne.
Ej, to jest ten chyba viral, widzowie. To jest ten tak zwany chyba viral. Ej, szczerze, mega mocne. Viral, słuchajcie. Viral, guys. To idzie viralem, guys.
Mega mocne.
Mega mocne.
Mega mocne.
O tak. Mega mocne? Okej. Zrobię taką nutę i to pójdzie wiralem.
Mega mocne.
Przeróżne stany jak Louisiana, przechodzę przez nie, a ty jaki? Przeróżne stany jak Louisiana,
Przeróżne stany jak Louisiana. Co to kurwa znaczy? W sensie kumam, o co chodzi, że przeróżne stany, że różne są stany w Stanach Zjednoczonych, ale jak Louisiana? Louisiana jest po prostu jednym stanem. Ona nie ma jakby, to bym musiał mówić, przeróżne stany jak na przykład Louisiana! <laughs> A nie sceny? Sceny? To jeszcze kurwa gorzej. To o co tu chodzi, kurwa?
Przeróżne stany jak Louisiana, przechodzę przez nie, a ty
Nie no jak sceny, kurwa? Jakie kurwa sceny? To w ogóle nie ma sensu. Przeróżne sceny jak Louisiana? A, są napisy. No! Przeróżne stany jak Louisiana!
Różne stany jak Louisiana, przechodzę przez nie, a ty jaki masz stan? Chciałbym zostać z tobą do rana,
A ty jaki masz stan? Województwo opolskie.
ale chyba masz inny plan. Migają światła, idę stąd. Czuję, że czuję, lecz to jest błąd. Zostawiam tip on the top, tylko po to, by
Ja z moim na randce viral kebab z wiralową piosenką szczerze mega mocne, guys. <laughs> Ej, szczerze, to jest mega viral. <laughs> Ja pierdolę.
top, tylko po to, by zgubić trop. Śnić do rana, w uszach gra Rihanna. Otwieram szampana, następuje zmiana. Znika dym i hałas i dotyk twego ciała. Znika dym i hałas i dotyk twego ciała. Wracasz do mnie ciągle w snach, nie wiem, który to już raz. Nie dajesz mi zostać sam. Szczerze mega mocne.
<laughs> Ja pierdolę. Ej, ja się tak zastanawiałem, kurwa, gdzie w takim razie będzie to jakby tylko ten początek nawiązuje do nazwy i kurwa takie coś w refrenie. <laughs> O kurwa. Ja pierdolę. Nie no, kurwa mać.
Który to już raz, nie dajesz mi zostać sam. Szczerze mega mocne.
Ale kurwa adlib, ja pierdolę. Szczerze mega mocne. Nie no. Nie no, kurwa. I to w ogóle brzmi trochę znowu progression chords jest jak w tym, jak kurwa w Santa Cruz w ogóle od modelek, mam wrażenie momentami. Ale dobra, nie przypierdalam się, bo te wszystkie te takie klubówko, kurwa EDM-owe jakieś ten, to brzmią bardzo podobnie.
Chcę się bawić sam all night, mam dosyć kolejnych dram. Nie dajesz mi zostać sam. Szczerze mega mocne.
Nie no. Ja pierdolę. Kto to kurwa pisał? Ej, naprawdę nie. Ja siebie nie uważam za gościa, który wybitnie pisze i ma jakieś liryczne kurwa, jestem lirycznym geniuszem, ale naprawdę, no nigdy bym kurwa takiego gówna stare nie napisał, nie? W sensie, no ja pierdolę, to jest tak, że piszesz coś takiego i nawijasz to jakby, jak masz taki czutkę muzyczną, to czujesz, że coś jest takie kurwa, no, że nawijasz to i tak mówisz, nie no kurwa, no brzmi to jak jebany kał pierdolony, nie? No i jest takie coś ogólnie, że jakby nie musisz być lirycznie na przykład, możesz być średni, ale wystarczy, że masz czutkę muzyczną i jesteś w stanie być samokrytyczny i puszczasz sobie to i mówisz tak, ja p***le, nie no to brzmi jak kał jebany, jest jakby, no bo kurwa, ja tego słucham i to jest takie, ten wers jest taki out of touch, wiesz, że jakby w ogóle nie pasujący w ogóle, jakby z innej piosenki wklejony, kumasz? Że jakby, no nie wiem, nie kumam tego, jak ktoś nie może tego czuć, nie? Że jakby rozumiem, że pewnie to jest na zasadzie, że to ma pójść wiralem, ale to kurwa jest, to jest właśnie kurwa to, nie? Te robienie jebanych piosenek pod TikToka, stary. Że ej, szczerze mega mocne, jeden moment w piosence, żeby na TikToka kurwa ten i później będą wizja. POV! Mój ex powiedział mi, że za mną tęskni. Ej, szczerze, mega mocne. Wiesz, o co chodzi? Kurwa, to jest takie kurwa farmienie po prostu pod TikToka, nie? I coś, co w ogóle nie pasuje, stary. No słuchaj, to jest mega od czapy w ogóle, kurwa. Ja na przykład, ja jestem ogólnie fanem takich kurwa wersów, że właśnie nie spodziewasz się ich, nie? Że jest tak czasami, że ktoś nawinie takie kurwa coś, co mówisz, ja pierdolę, co on nawinął, ale jest to w taki sposób zrobione, że nie czujesz, że to jest takie nie czujesz, że to jest jakby wklejone na siłę, kurwa. A tu jest kurwa czuć, że to jest takie na siłę, że masz jakby piosenkę, która daje vibe poważnej, że tam wiesz, o, że w mojej głowie, że tęsknię coś tam, że tutaj idzie, wiesz, jest takie emocjonalne i nagle kurwa przychodzi menadżer i mówi tak, wiesz co, kurczę, no niestety ta nutka jest za mało wiralowa, musisz dodać pewien aspekt wiralowości do tej nutki, dlatego tutaj w refrenie dodaj, ej, szczerze, mega mocne, to ludzie będą to powtarzać. I kurwa wklejenie, wiesz, wklejenie kurwa nagle jakiegoś losowego kurwa pierdolenia, nie?
Mojej głowie różne teorie, gdy mijamy siebie, bo nam nie po drodze. Od początku to był dla nas koniec, sam już nie wiem w sumie, dlaczego to robię. Setki łez, a jednak chill, tego nawet nie ma w TV. Jak pytają, to lecę dziś, czeka na mnie Hiszpania. Śnić do rana, w uszach gra Rihanna, otwieram szampana.
Następuje zmiana, znika dym i hałas, i dotyk twego ciała. Znika dym i hałas, i dotyk twego ciała. Wracasz do mnie ciągle w snach, nie wiem, który to już raz. Nie dajesz mi zostać sam, szczerze mega mocne.
No nie mogę, kurwa, jakie to jest kurwa gówno. Ej, cały refren to pierdoli, chłopie, cały refren to pierdoli. No chłopie, przecież to, i wiesz, słuchasz tego i mówisz tak, okej, jest takie spoko i nagle kurwa, szczerze, mega mocne, no kurwa mać. No przecież to jest jakieś w ogóle totalne gówno. No jakby ten moment człowieku rozpierdala całą kurwa harmonię refrenu.
Chcę się bawić sam all night, mam dosyć kolejnych dram. Nie dajesz mi zostać sam, szczerze mega mocne.
Nie no, no nie mogę tego przeżyć. No nie mogę tego przeżyć.
Szczerze mega mocne. W kółko, kręcimy się w kółko. Może w końcu zrób coś, zanim przyjdzie jutro. Jutro. W kółko, kręcimy się w kółko. Może w końcu zrób coś, zanim przyjdzie jutro. Wracasz do mnie ciągle w snach, nie wiem, który to już raz. Nie dajesz mi zostać sam, szczerze mega mocne. Chcę się bawić sam all night, mam dosyć kolejnych dram. Chcesz mnie znaleźć, to mnie znajdź na plaży w Lloret de Mar.
Szczerze? Mega mocno.
Mega gówno. Szczerze, mega mocno. Nie przeczytam tego nigdy więcej. Nie wiem, wiecie co? Ja trochę współczuję Aleksandrowi Kępce, bo ja mam wrażenie, że on chce być taki wiecie, ja nie wiem, jak to się mówi, w tej takiej kanti? Nie wiem, jak to się mówi, taki wiesz, Charlie XXX z typu kurwa, taki kurwa, nie wiem, jak to opisać, bo ja nie, że tak powiem, nie jestem w tym jakby, wiecie, w tej bańce, ale taki James Charles, no James Charles to jest zły przypadek, ale taki gay pop, nie wiem, tak ktoś napisał na czacie gay pop, nie wiem, no nieważne, w każdym razie mam wrażenie, że to jest po prostu, jest totalnie zły w ogóle fanbase do tego, nie, no w sensie kurwa, moim zdaniem powinien zacząć od zera, nie, jakby, jak on chce robić taką muzę, wiesz, taki canty body, taki wiesz, kurwa, gay pop itp. Itd., to moim zdaniem od zera, kurwa, i się odciąć od tego fanbase'u Gen Z i po prostu jakby iść, wiesz, ten vibe. Strasznie, kurwa,